Cześć, z tej strony Aslani. Kontynuujemy naszą przygodę w The Legend of Zelda Phantom Hourglass. O, jesteśmy w tej wielkiej mgle. Szukamy tutaj widmowego statku. I chyba... Zaraz, co się dzieje? Co znowu? Coś statek szwankuje znowu. Co tu się stało? Silnik coś szwankuje. Tak, i teraz będzie taki motyw. Duszki pomogą nam określić dokładne położenie, gdzie jest Ghost Ship. A my będziemy kierować statkiem. Nie pamiętam, jak to działało. O, jak duszki chyba świecą się, jak duszki migają, no to jesteśmy coraz bliżej. Bodajże. Zaraz, zaraz. Ja sobie trochę tu podgłośnię. Wy tego raczej nie będziecie słyszeć, ale... O, w coś wjechałem.
O, w tą stronę. Trzeba płynąć. Tak. Gdzieś tutaj. O, tutaj, tutaj. No, zgubiłem znowu. Gdzie to jest? O, jest. Bardziej w prawo. O, tu jest beczka, trzeba uważać. Teraz trochę w lewo. Płynę w coś. W skałę. To ją zaraz ominę. Ale... O, tu, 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 tu. Trochę bardziej na lewo. Znowu zgubiłem. Zgubiłem sygnał. No to będzie gdzieś tam. Na północy. O, jestem blisko. Ta, znalazłem. Jesteśmy na miejscu. I co z tego? Znaleźliśmy wreszcie i wbijamy na statek. Nie pamiętam, czy tu coś będzie do zrobienia. Dobra. Oczywiście, jak zwykle, Lineback nie pójdzie z nami. Będziemy musieli sami po statku biegać. Właśnie nie pamiętam, czy tu będzie coś do zrobienia. Chyba nie. Po prostu chyba będzie cutscenka.
Dobra. Pakujemy się do środka. Aha, dobra, będzie coś tu do zrobienia. Już to widzę. To całkiem sporo. Tak, tutaj są nowi przeciwnicy. Będą spadać pająki z sufitu. O, mogę tu przeskoczyć? Mogę, świetnie. Znaleźliśmy piórko. O, boing oink. Co nam powiesz ciekawego? Jest tu jeden skarb. Powiedz mi, gdzie jest. Aha, tam gdzieś. Okej. Tu nie przejdę, bo tu jest jakiś ogień. Tu się zamknie. Co to? Jakieś... Zaraz, co to jest? Jak to pokonać mam? Zaraz. Jak mam to zabić? No cholera, nie wiem. Nie mam pomysłu w ogóle. Może z łuku. Tak, z łuku. Tego nie trafiłem chyba. Pokaż się. Nawet nie wiem, co to jest. Jakieś upiory pewnie. Dobra, tu się otworzyło i tu pewnie... A tutaj ogień gaśnie. Oraz tutaj. Dobra, tu ktoś jest. Sob, sob. Jakaś mała dziewczynka. Tak, jestem legendarnym bohaterem. I ostatecznie przyszedłem tutaj. Najmłodsza córka domu Kubus. Jej siostry żyją w spokoju. Została tu uwięziona i czekała na pomoc.
I prosi nas, żebyśmy uratowali jej starszą siostrę. Tak. Pomożemy ci. Tutaj powiedziała, że jej siostry są fallen, fallen, czyli upadłe. O, a to może coś znaczyć. Ja oczywiście wiem, co to znaczy, a wy się dowiecie potem. Dobra, rozglądniemy się dalej. Tutaj są kolce. Zaraz tam jest kula. Wow. Trafiło w tą beczkę? No co jest? Hello. No, udało się. Okej. Co tu jest? Takie coś. A tu będzie więcej tych upiorów. Dobra, muszę się pozbyć ich. Wow. Nie zauważyłem nawet, że tu są kolce. O, tu będzie dużo do roboty. Tutaj muszę coś wsadzić. Zaraz, mogę tu przeskoczyć na drugą stronę? Mogę. To po co to tu jest? Aha, dobra, wiem. Tu jest skrzynka. Jestem po tej stronie. Myszy. Wow, znowu się nadziałem na jakieś kolce. Dobra, tu jest kula. Tutaj kolce wszystkie się chowają. Dobra, najpierw ta skrzynka.
Trójkątny kryształ mam. Zaraz, to najpierw mogę go gdzieś tu wsadzić. Mogę nim tam rzucić? Dobra. <laughs> O, kryształ wrócił. Śmiesznie. Mogę tam przeskoczyć z tym kryształem? Mogę. Dobra, to sobie od razu ten kryształ tutaj wrzucę. No nie, no. Kliknąłem przypadkowo i wyjąłem ten kryształ. Dobra, idziemy teraz tutaj. Tu jest jedna z tych sióstr. Zaraz najpierw sobie rozbiję te dzbanki. Trochę strzał tu jest. Mamy jedną z sióstr. I teraz musimy z nią iść, zaprowadzić ją do czerwonej siostry. Którędy? Muszę iść tędy. I tak, trzeba uważać, bo te siostry boją się pająków. Trzeba te pająki zabijać. I inne dziwne rzeczy. No chodź, chodź, chodź. O Boże, jest tu pająk jeszcze? Nie ma pająka, bo go zabiłem, haha. No tu będę musiał szybko przejść, bo ona chyba też może oberwać. No gdzie ona poszła? Hej. Halo? Co jest? Nie wiem, co się stało. Przestraszyła się czegoś. Pewnie tu był jakiś pająk. O, pająk. Nie trafiłem go z łuku. No chodź tutaj. Ej no, halo. No nie, znowu się przestraszyła czegoś. Aha, muszę być blisko niej. Ta.
Dobra, jesteśmy na miejscu. Jedną z sióstr już doprowadziliśmy, a chyba są jeszcze dwie. Coś tak mi się wydaje. Tak, jeszcze dwie są siostry. Dobra, ja sobie tutaj zrobię przerwę. Dzięki za oglądanie. I widzimy się w następnym odcinku. Na razie, cześć.